Ten system musi pieprznąć. Mam sytuacje, w których ludzie, z którymi jakoś tam biznesy robimy, mówią: słuchaj, ale to nie obraź się, ale na przykład no, my w informacji prasowej <clears throat> na temat tej konferencji, którą robimy, albo w informacji prasowej o kontrakcie, który podpisujemy w tej chwili z jakimś tam krajem afrykańskim, z Brazylią czy z innym miejscem, wybacz, my ciebie nie pokażemy. Ja potrafię to zrozumieć, bo to są rzeczy, które nieraz przecież <clears throat> mi też przeszkadzają. Wyborca chce być okłamywany, bo zdał sobie sprawę, że to jest część procesu. Dlaczego nikt z PO nie siedział i dlaczego teraz przez rok ponad, bo to było chwilkę temu, nie siedzi nikt z PiSu? Kamiński i Wąsik siedzą. No siedzą, tylko tyle, że w ławach w Europarlamencie, a nie na ławie oskarżonych. Business as fucking usual. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. I co wtedy zrobił PiS? Natychmiast w momencie, kiedy te wybory zostały wygrane, natychmiast zaczął kąsać, zaczął atakować Mentzena. Więc ja jestem przekonany w dużym stopniu, że oni wierzą w to, że faktycznie te 40% jest w ich zasięgu.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
PARTNERZY KANAŁU: Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci.
42 miliardy złotych, tyle banki zarobiły w zeszłym roku z Twoich pieniędzy. Kredyt hipoteczny w złotówkach, euro, franku, kredyt gotówkowy spłacony lub w trakcie spłaty. Z takich umów odzyskamy dla Ciebie pieniądze. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie, a na hasło nam zależy masz 10% zniżki.
Fundacja rodzinna to rozwiązanie, na które czekaliśmy od lat. Sprawdź, jak możesz z niej skorzystać. Link do oferty i zniżka w opisie tego filmu.
Witam Państwa, Mikołaj Dołejko, nam zależy program Panoptikon. Dzisiaj z Państwem i ze mną w studiu Radek Pogoda, pogodne szorty, komentator, konsultant biznesowy. Witam Cię serdecznie.
Wszyscy wiedzą.
Wszyscy wiedzą.
Dzień dobry, czołem, witajcie Państwo.
Formuła programu również znana, więc myślę, że nie będziemy już przedłużać. Kaczyński nie wie już, co robić.
Nie.
Tusk wcale nie przegrał.
Też nie.
Gonienie Ziobry to teatr polityczny.
Tak.
PSL-u i PiS są ludzie prawicowi.
Są.
Konfederacja powinna trzymać dobre relacje z Braunem.
Owszem, tylko co z tego?
To rozwiniemy. Porozumienie na całej prawicy jest niemożliwe.
Tak.
Politycy w Polsce nawet dobrze kraść nie potrafią.
Oj, na pewno.
Szanowni Państwo, mamy zarys, zaczynamy. Ja chcę zacząć od Jarosława Kaczyńskiego. Dlaczego? Bo to jest taki spór, który ogniskuje się ostatnio najbardziej w polskiej polityce i rzeczywiście widać to, że PiS zarówno narracyjnie, jeżeli chodzi o to, co się narzuca też posłom do mówienia, jak i jeżeli chodzi programowo, staje się być zupełnym przeciwieństwem Konfederacji.
Mhm.
I teraz jak ty na to patrzysz, ten cały tok wydarzeń od wyborów prezydenckich, gdzie były takie umizgi, przymilanie się, aż do dzisiejszego dnia, gdzie mamy zupełnie odwrotną sytuację.
Wiesz co, to rozbijmy to na dwa okresy. Moment przed wyborami prezydenckimi I to jest moment, który jak w soczewce pokazuje to, jak bardzo nasza polityka już jest zniekształcona moim zdaniem na zawsze. Mamy dzisiaj sytuację, że Trzaskowski na czas kampanii prezydenckiej mówi Braunem. Mamy dzisiaj sytuację, że Trzaskowski mówi o tym, że będziemy znowu wieszali w urzędach warszawskich krzyże, że będziemy bronili granic, że będziemy wypychać działalność, jakby tą siłę Unii Europejskiej i tak dalej. Co na te wszystkie hasła mówi najtwardszy elektorat Trzaskowskiego? Mówi, dobrze, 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 mów tak, opowiadaj tym ludziom, co tam siedzą po drugiej stronie telewizorka, takie pierdoły. My wiemy, że to jest kłamstwo, my wiemy, że tego nie zrealizujesz, ale my musimy wygrać. To samo jest po stronie PiSu. PiS mówił Braunem, PiS przymilał się do Mentzena, PiS przymilał się do Konfederacji, w jakimś stopniu moim zdaniem doprowadził do tego wypchnięcia Brauna poza nawias, co oczywiście okazało się na końcu bardzo pozytywne i dla Konfederacji, i dla Korony Brauna, bo obydwie te grupy nigdy nie byłyby w stanie dobrze ze sobą współpracować. I mamy nagle sytuację dokładnie taką samą. Wszyscy wiedzą, że to, co polityk mówi, to jest kłamstwo. Wszyscy wiedzą, że to, co polityk opowiada w kampanii wyborczej, czy co opowiada na użytek mediów do tej codziennej walki politycznej, wszyscy wiedzą, że to jest bullshit. I akceptują to. Zobacz, jak my daleko odpadliśmy od lat 70. od słynnej afery Watergate, kiedy samym hasłem, że jakiś polityk skłamał, że jakiś polityk dokonuje działań zakulisowych, że wyszedł poza tą sferę, powiedzmy, honorową i został na tym przyłapany, jak daleko my dzisiaj wylądowaliśmy. Tusk mówi, co to, kiedy to było? Miesiąc temu, 3 tygodnie temu, że 30% dostał, 30% obietnic zrealizuje.
O wyborach, tak, że dostał 30%,
Przecież to jest coś, co jeszcze przed Rywinem, przed aferą Rywina, karierę takiego polityka kończyłoby skuteczniej niż pijaństwo na pokładzie samolotu skończyło.
a zebrał brawa.
A zebrał brawa i od swoich dostał aplauz. My doszliśmy do miejsca, w którym wyborca nie ma pamięci złotej rybki. Wyborca chce być okłamywany, bo zdał sobie sprawę, że to jest część procesu. Ten system musi pieprznąć.
I teraz kolejny piękny przykład tego, jak to funkcjonuje. Ja szanowni Państwo, to tuż przed wywiadem sobie sprawdziłem, wyświetliłem. Pewnie Państwo je kojarzą, ale teraz damy mu trochę światła reflektorów.
Światło.
Pan Leonard Krasulski to jest poseł, który już powinien być bardzo zasłużony dla Polski, no ale nie do końca jest. Dlaczego? Ponieważ od 20 lat siedzi w parlamencie i jego aktywność wygląda tak, że ma wystąpienie na posiedzeniach Sejmu w tej kadencji 0, pytania w sprawach bieżących 4, co prawda jest na większości zdecydowanej głosowań, ale no on w tym Sejmie sobie jest.
No to jest idealny poseł. Robi dokładnie to, co trzeba, podnosi rękę i przyciska przycisk.
I to jest poseł PiSu, przypomnijmy.
Jakbyś zrobił taką kwerendę po stronie PO-wskiej czy po stronie PSL-u, jestem przekonany, że znalazłbyś ludzi, może nie z tak pięknym stażem 20-letnim, ale znalazłbyś na pewno ludzi, którzy są tam tylko i wyłącznie po to, żeby zawsze podnosić rękę i wciskać przycisk.
Jak to się dzieje według Ciebie? Bo Ty mówisz o tym, że wyborcy chcą być okłamywani, ale jak to się dzieje, że wyborcy najpierw według Ciebie może tak podświadomie już się godzą na to kłamstwo, godzą się na taką mizerię, na taką Nic nie robienie de facto.
Mhm. Tak.
A później w tak zwanych internetach mówią, że nie, no to nam się nie podoba to, tamto, my chcemy lepszej jakości życia politycznego, publicznego, chcielibyśmy lepszej debaty, a później mamy, ja myślę właśnie tak jak powiedziałeś, gdybym sprawdził więcej tych posłów, to bym miał sporo fistaszków.
Jak to jeszcze miałbyś sporo fistaszków, weźmy tego pana, otwórz sobie RKW, albo jeszcze lepiej PKW, czyli Państwową Komisję Wyborczą, zobaczmy, ile wystarczy zebrać głosów.
14 tysięcy jest.
14 tysięcy głosów wystarczy dostać, żeby z jedynki, z właściwie umiejscowionej na mapie geograficznej Polski listy, dostać się do Sejmu 4 razy z rzędu. My mówimy o tym poziomie zwariowania. I to jest coś, co mi czasami ludzie zarzucają, jak gdzieś się spotykamy, czy na jakichś tam otwartych spotkaniach, czy w samolocie, czy w poczekalni u dentysty, czy w samochodzie, czy w samochodzie, Boże, w pociągu, czy na stacji benzynowej, że ale panie Radku, przecież my nic nie możemy zrobić. No właśnie nie. Właśnie na tym polega cały bajer. Ja to powtarzałem do znudzenia, więc nie chcę wchodzić za głęboko, ale poszukajcie sobie państwo, bo mówię to wiele razy, że żeby wystartować w wyborach samorządowych we Wrocławiu, jednym z największych miast w Polsce, wystarczy, że macie 56 nazwisk, nie ludzi, nazwisk, osób, które zgodzą się wpisać na listy wyborcze, bo musicie w 7 okręgach wyborczych wpisać po 8 osób, żeby spełnić wymogi ordynacji. Tak naprawdę w tych 7 okręgach wyborczych wystarczy, jak macie po 2, po 3 osoby w każdym z nich, które są potencjalnie zainteresowane tym, żeby posiedzieć te 5 lat w Radzie Miasta. Jeżeli 56 nazwisk wystarczy, żeby wejść w jakiś sposób do kontroli nad jednym z największych miast w Polsce, jeżeli 14 tysięcy głosów oddanych na takiego kandydata PiSu, pewnie znajdziemy więcej, czy ciut więcej, czy ciut mniej na kandydata Lewicy czy innych partii, bo nie zapomnij, że im partia mniejsza, a im większą ma siłę według ordynacji wyborczej, tym tych głosów potrzeba mniej. My przecież my możemy mieć sytuację naprawdę taką, że ludzie zagłosują nie na kandydata, który coś im może wnieść, na kandydata, który przyniesie zmianę, tylko wolą zagłosować na takiego człowieka, którego nawet już nazwisko zapomniałem, tylko dlatego, że on jest z PiSu, albo tylko dlatego, że on jest z partii przeciwnej niż ta, która dzisiaj rządzi.
No właśnie i teraz rozwijając ten temat, wychodząc od takiej działalności lokalnej, samorządowej, czy nawet jakby NGO-sów, czy jakiejś organizacji, ja tu nie mówię o nawet jakiejkolwiek aktywności politycznej. Czy nie uważasz, że doszliśmy dzisiaj w Polsce do takiego momentu, że ludzie są po prostu w dużej mierze, czy to bierni, czy nawet są przestraszeni gdziekolwiek wchodzić, bo boją się na przykład, że to będzie miało konsekwencje dla ich życia prywatnego, zawodowego.
O, oczywiście. Ja mam takie sytuacje z własnego życia. Moje poglądy, no Państwo znacie, bo jesteście widzami moimi, na nam zależy od dawna. Mam sytuacje, w których ludzie, z którymi jakoś tam biznesy robimy, mówią, słuchaj, ale to nie obraź się, ale na przykład no, my w informacji prasowej <clears throat> na temat tej konferencji, którą robimy, albo w informacji prasowej o kontrakcie, który podpisujemy w tej chwili z jakimś tam krajem afrykańskim, z Brazylią czy z innym miejscem, Wybacz, my ciebie nie pokażemy w tym momencie. Mimo tego, że pracowałem nad czymś tam miesiącami czy latami z takim klientem, czy z ludźmi, z którymi prowadzimy jakieś tam biznesy, to oni boją się pokazać mnie, bo ja mam jakiś charakter, ja mam jakąś twarz, ja mam jasno określone poglądy. I ja potrafię to zrozumieć, bo to są rzeczy, które nieraz przecież <clears throat> mi też przeszkadzają. Ludzie boją się wejść do polityki, szczególnie na poziomie lokalnym, bo widzisz, jeśli jesteś posłem takim właśnie nikim z PiSu i wyjeżdżasz do Warszawy i siedzisz w Sejmie, siedzisz w hotelu sejmowym, albo po 20 latach masz pewnie kupione w Warszawie dobre mieszkanie, a bierzesz dietę zamiast hotelu poselskiego, to przecież ten człowiek jest w dużo lepszej sytuacji niż ktoś, kto wchodzi na poziomie samorządowym do bezpośredniej, codziennej walki z układem, który trzyma gminę, który trzyma powiat, który trzyma miasto, które trzyma budżety od kilkuset milionów, jeśli chodzi o budżet gminy czy od budżet miasteczka, po miliardy złotych, jak patrzymy na budżety Poznania, Wrocławia, Krakowa i tak dalej. Ludzie wiedzą doskonale, że w polityce nie ma osób przypadkowych, są szuje, sukinsyny, oportuniści, krewni znajomi królika, ludzie, którzy od kogoś mają gwarancję bezpieczeństwa, a oprócz nich osoby, które są wystarczająco bezczelne i wystarczająco, nie wiem jak to nazwać, socjopatyczne albo psychopatyczne, żeby do tej polityki iść i walczyć. Zobacz, co się dzieje z ludźmi, którzy w polityce byli grzani, byli cały czas ciągnięci za szelki, dokonywali jakichś tam zmian i z tej polityki wychodzą. Słynne nagrania pana Neumana w Tczewie, tak? Dopóki będziesz w Platformie, będę cię bronił, będziemy cię bronić jak niepodległości. W momencie, kiedy z Platformy wychodzisz, jesteś odrzucany, jesteś skazany. Prezydent Adamowicz zabity ponoć. Niektórzy twierdzą, że nie zginął, ale to już jest inna sprawa na opowieść o teoriach spiskowych. Adamowicz zasztyletowany na scenie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gdańsku był człowiekiem, który w momencie swojej śmierci został wyrzucony całkowicie przez kolegów z Platformy, został wyrzucony, wypchnięty z Układu Gdańskiego, a jego żona jest zaakceptowana i do dzisiaj utrzymała majątek, który został podczas jego prezydentury zgromadzony i tak dalej. Więc wejście do polityki ludzie kojarzą z tym, że trzeba wyjąć sobie kręgosłup tutaj górą czy dołem, zależy gdzie mniej boli, powiesić w szafie, bo przez 5 lat nie będzie potrzebny. Bo jeśli wchodzisz na listy, jeśli wchodzisz do partii, podnosisz rękę, naciskasz przycisk, tak jak kazał prezes, albo nawet co więcej, sam musisz się domyśleć, czego dzisiaj prezes będzie chciał. Dla mnie to jest szokujące, jak czasami są takie długie ujęcia na tych kamerach sejmowych, jak w momencie, kiedy odbywają się głosowania, w PiSie na przykład wszyscy patrzą na Jarosława, bo oni chcą wiedzieć, kiedy Jarosław dokonuje ruchu. Tak? To są rzeczy szalone zupełnie, ale ludzie zrozumieli, że tak działa polityka. I to jest tak zwany efekt mrożący, czyli ktoś, kto jest normalnym człowiekiem, kto ma jakieś nazwisko, jakąś pozycję, jakieś pieniądze, jakąś lokalną swoją stabilną sytuację, będzie bał się wejść do polityki, bo z jednej strony będzie wiedział, że ci wirażkowie, ci ludzie, którzy są właścicielami partii politycznych, no przynajmniej namiestnikami od prawdziwych właścicieli, będą go trzymali tu na widoku, a od spodu jeszcze za miętkie, a z drugiej strony, że to jest potencjalne pójście na wojnę z całą resztą.
To jest jeden z powodów, dla których w polskiej polityce my nie widzimy nowych twarzy. A jeśli widzimy te nowe twarze, to to są ludzie najczęściej no, tego najgorszego sortu, jeśli chodzi o charakter, jeśli chodzi o jakiekolwiek przymioty natury ludzkiej czy cokolwiek innego.
To jeszcze inne pytanie. Czy dzisiaj polityka przypomina stadion i grupę ultrasów, którzy po prostu ze sobą walczą? I świetnym przykładem jest właśnie Zbigniew Ziobro, to, że on jest teraz na Węgrzech. To jak trwa to całe rozliczanie PiSu, miało być absolutnie bez litości, miały być mrożące krew w żyłach fakty, miało się dziać, a największą aferę ostatnich miesięcy to odkryli dziennikarze Wirtualnej Polski, czy na przykład internauci dotyczącej KPO, tak jak zostało rozdysponowane, no to akurat w przypadku KPO to zwykły użytkownik Twittera wrzucał screeny. To nie było tak, że tym stała grupa ludzi, tylko on jeszcze nawet ponoć dostał ten link od wiceministra, więc generalnie to wygląda tak, że mamy ogromne, ogromne,
Ale to poczekaj, jeżeli ktoś... Mikołaj, ale poczekaj, sekundę. Jeżeli mówisz, że ktoś dostaje link od wiceministra, to nie rozmawiajmy o tym, że to jest zwykły internauta.
w komentarzu, tak on
Ja przepraszam bardzo, może tutaj...
nie, bo to chcę wytłumaczyć, że o co chodzi, bo to było ogólnie dostępne. On napisał takiego posta, gdzie mogę sprawdzić to, jak wydano środki, i dumny wiceminister mu wrzucił w komentarzu link na zasadzie zobacz, jak pięknie wydaliśmy.
Tak.
I oni się nawet nie rognęli, że w tej całej liście, znajdą jakieś solarium w pizzerii, tak, jachty, więc to żeby było, bo to nie, że jakiś tam człowiek powiązany, tylko bardziej chodzi o sam absurd tego, że w Polsce afery są odkrywane na poczekaniu albo przez ludzi, którzy nie są w ogóle związani z aparatem państwa.
Mhm. Może 107 jachtów. Nie, nie przesadzajmy. Afery są przynoszone w teczce dziennikarzom przez ludzi ze służb, którzy w danym momencie są zadaniowani albo chcą coś zrobić. Są kładzione w pięknie przygotowanych zestawach. Posłuchaj pana Sumlińskiego, posłuchaj paru innych ludzi, którzy mówią o tym, jak wyglądają te afery, które skończą się czyimś samobójstwem, kończą się czyimś wypadkiem drogowym albo śmiercią na serce, bo wypadnięciem z trzeciego piętra okna. Sorry, Winnetou. No, to, że ktoś znajduje aferę, co to oznacza? Oznacza, że nie została ona wystarczająco dobrze przygotowana albo została zrobiona przez jakichś, za przeproszeniem, szopenfeldziarzy z poziomu zero. Grube tematy związane z działką pod PCK, tematy związane z Pegasusami i tak dalej, i tak dalej. Przecież to są rzeczy nadane. Naprawdę, przesłuchaj sobie, czy Państwu to też polecam, posłuchajcie rozmowy Wojtka Sumlińskiego na temat roli na przykład Giertycha w kwestii związanej z aferami, które dotyczyły Leppera i tak dalej. Tam nie ma przypadków. Tam nie ma przypadków. Oczywiście ja nie zakładam, że służby są wszechmocne i robią wszystko, bo też masę rzeczy małych, drobnych, lokalnych, tak jak choćby temat, który Bardzo mocno kiedyś wstrząsnął Wrocławiem, kiedy okazało się, że ludzie z zarządu miasta we Wrocławiu, żeby nie pokazywać, że łoją kasę na boku na budżecie Wrocławia, dogadali się z ludźmi ze Śląska, ci ze Śląska skądś tam jeszcze dalej z Polski, zrobili sobie taki trójkącik. Ci z Wrocławia byli zatrudnieni na Śląsku, ci ze Śląska zatrudnieni gdzieś tam w Polsce Środkowej czy Północnej, a ci z Polski Północnej zatrudnieni we Wrocławiu jako doradcy, jako ludzie w radach nadzorczych spółek miejskich i tak dalej, i tak dalej. Chłopcy wymieniali się kwotami pieniędzy publicznych w trójkącie, żeby nie było widać tego na poziomie jednego lokalnego podwórka.
Ja właśnie sprawdzam teraz Wrocław, twoje miasto, tak?
No.
Wczoraj pojawił się taki post. Użytkownik AbsurdDB, mogą Państwo sobie sprawdzić, to cały czas wisi. Wrocławski budżet obywatelski wygrał o dwa głosy projekt numer 208. Między 9:30 a 14:35 na projekt numer 208 zagłosowało 97 osób, z przedziału 91 do 100 lat. Każdy z głosujących miał dokładnie 97 lat. Na zmianę głosowali raz mężczyzna, a raz kobieta, a głosy były oddawane czasem co minutę.
No i teraz wystarczałoby sprawdzić adres IP i okazałoby się, że będzie ten sam. Bo siedzieli ludzie obok siebie, ty, ja, ty, ja, ty, ja. Porównaj to z tym, co odkrył Elon Musk, wchodząc do amerykańskiego systemu emerytalnego, gdzie najstarszy emeryt był starszy od Stanów Zjednoczonych o kilkadziesiąt lat. I ktoś miesiąc w miesiąc wypłacał, bo to oczywiście automaty robią, ale ktoś miesiąc w miesiąc przez całe lata, przez dziesięciolecia wypłacał tysiące dolarów na pojedyncze nazwiska, których były setki, a w tych niższych grupach wiekowych, również powyżej stulatków, tysiące czy setki tysięcy. Ktoś wypłaca kolosalne pieniądze i co? Nikt tego nie widzi? No przepraszam, ja nie jestem informatykiem, ale gdybym tworzył system komputerowy, to na każdą wypłatę osoby, która przekracza setny rok życia w danym miesiącu, wykazałbym, żeby mi wyskoczył żółty alert na zasadzie sprawdzić, czy misio na pewno żyje. W momencie, kiedy mam człowieka, który jest starszy niż Stany Zjednoczone o 30 czy o 50 lat, system w ogóle nie powinien takich rzeczy dopuszczać. Jeżeli wiemy, że system emerytalny został uruchomiony w Stanach w którymś tam roku, to po prostu układamy jasną informację dla osób, które ze względu na ekstremalne nawet długości życia ludzkiego przekraczają ten wiek, system nie powinien w ogóle dopuszczać do wystawienia takiego dokumentu, a urzędnikowi, który jest odpowiedzialny za ten dystrykt, za ten region, w którym taka osoba 130-letnia nadal pobiera pieniądze, powinien natychmiast być nasyłany na grzbiet, powinna być natychmiast nasyłana kontrola wewnętrzna. Co się działo z setkami tysięcy osób odbierających czeki opieki społecznej w Stanach, będącymi emerytami 200, 250, 300-letnimi? Przecież te pieniądze szły gdzieś, gdzie były zagospodarowane. To nie są rzeczy przypadkowe. To idzie do służb. To są te zewnętrzne, ciche, tajne pieniądze, które trafiają na operacje wszelkiego rodzaju trzyliterówek. U nas pewnie też tak jest, tylko widzisz, myślę, że amerykańskie służby działają w interesie, nawet jeśli nie całych Stanów Zjednoczonych, bo wiemy, że nie, to przynajmniej w interesie jakimś tam grup tych zbrojeniowych, przemysłowych, finansowych, czy teraz medialnych, które w jakimś tam stopniu ciągną za sobą sukces Ameryki do przodu. A u nas pojawia się jeszcze pytanie, dla kogo działają ci, którzy taki system obsługują. Parszywe.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Polski, czyli kwestia tego, Czy rzeczywiście politycy są zdeterminowani, żeby się nawzajem rozliczać? Czy może to jest tylko taki teatr polityczny dla mas, na zasadzie zobaczcie, jacy my jesteśmy twardzi, hardzi, jak my bardzo chcemy, ale znowu cały świat jest przeciwko nam.
Absolutnie tak. Ostatnia piękne ścięcie Krzysztofa Bosaka z jakimiś no-name'ami dla mnie zupełnymi z Platformy.
To śniadanie Romanowskiego było bodajże.
Tak, Rymanowskiego. To słynne hasło, jeśli od 2 lat jesteście przy sterze, jeśli od 2 lat metodami bandyckimi przejęliście cały aparat sprawiedliwości, bo przecież i czasy Bodnara, i czasy Żurka to już jest w ogóle skandal kompletny, robią co chcą. I co, i wy jesteście po 2 latach, macie zerowy bilans osób skazanych, gdzie są zarzuty? Przecież to jest wszystko, co się w Polsce powiela, robi się PR, robi się politykę. Przepraszam, to się wpisuje w moją teorię spiskową, o której od lat mówię, że ludziom, którzy w Polsce rządzą, nie wolno rządzić. To pamiętam, kiedyś się strasznie zagotowała jedna pani, jak się spotkaliśmy na spotkaniu z widzami bodajże w Opolu chyba, albo w Krakowie, przepraszam. Właśnie jak pan może mówić, że Tusk z Kaczyńskim są dogadani, jeśli ten Tusk to taki zły, a ten Kaczyński to taki dobry, to jest taki Polak, to jest taki człowiek, który walczy o siebie. I na moje proste pytanie, kogo Kaczyński po ewidentnych przekrętach z czasów Tuska związanych z budową autostrad na Euro 2012, czy z tysiącami afer, które były wtedy, dlaczego przez pierwszą kadencję, kiedy przez 4 lata mieli komplet ludzi niezbędnych do rządzenia krajem, dlaczego nikt z PO nie siedział i dlaczego teraz przez rok ponad, bo to było chwilkę temu, nie siedzi nikt z PiSu? Mi tu wybacz, i tu Państwo pewnie, którzy oglądają takie gęby jak moja częściej, natychmiast przychodzi do głowy pan redaktor Michalkiewicz i jego słynne hasło: naczelna zasada trzeciej RP ustalona nie przy okrągłym stole, przy kamerach, tylko w Magdalence, przy kamerach SBC. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Kopiemy się, ale tylko do kolan. Wyżej nie. To nie jest przypadek. Ja myślę, że to jest też jeden z tych elementów, który sprawia, że ludzie prawdziwi, sensowni, z kręgosłupem, z wartościami, z zasadami, z jakimś zapleczem lokalnym nie chcą iść do polityki. Bo wiedzą, że oni mogą znaleźć aferę, mogą znaleźć ciężki, za przeproszeniem, gnój i nie wyciągną tego na światło dzienne, bo w momencie, kiedy okaże się, że to dotyka osoby istotnej, nie będzie żadnego wsparcia ze strony służb, ze strony policji, ze strony agencji wywiadu, czegokolwiek innego. Wręcz odwrotnie, jeżeli komuś pozwala się na przekręt, na wielkie pieniądze, to prawdopodobnie wszystkie te instytucje są gdzieś w łóżku z tym kimś, kto przekręt prowadzi. Przykre to wszystko, no ale zobacz, no, mamy akcję wokół Pegasusa, wokół Ziobry, akcję wokół Wilk, jak miał, Kamińskiego i Wójcika, Wąsika, no i co?
Wąsika.
Kamiński i Wąsik siedzą. No siedzą, tylko tyle, że w ławach w Europarlamencie, a nie na ławie oskarżonych. Za rzeczy, które się działy wokół prezydenta Dudy, jak bardzo ciulowym prezydentem by on nie był, no ale sytuacja, w której z Pałacu Prezydenckiego wyprowadzana jest dwóch gości prezydenta, sytuacja, w której kolumna prezydencka jest zatrzymywana na wyjeździe z pałacu przez autobus miejski, w sytuacji, kiedy wiadomo, że miastem rządzi partia jakby przeciwna, ekipa przeciwna do prezydentury, przecież tam natychmiast powinny polecieć głowy w SOR-ze, powinny polecieć głowy w najróżniejszych instytucjach kontrolnych. Tu się nic nie dzieje.
Business as fucking usual. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Wielki teatr.
To jeszcze tak na koniec, bo szanowni Państwo, za tydzień będzie kolejna rozmowa, w której też rozwiniemy te tematy. Porozumienie prawicy. Jak widzisz tą relację dzisiaj między Konfederacją a Koroną Brauna i też jak widzisz na przykład Senat, bo był taki pomysł, że właśnie może pod patronatem Nawrockiego powstanie jakieś porozumienie senackie, coś w stylu właśnie bloku senackiego, żeby ten Senat wygrać majowy.
Mhm.
Ale chyba dzisiaj się wydaje, że to porozumienie się coraz bardziej oddala. I jak według Ciebie to się wszystko ułoży?
Wiesz co, no ja na to patrzę przez pryzmat odklejenia od rzeczywistości ludzi, którzy w tej układance są najważniejsi. I tu przede wszystkim piję w kierunku PiSu. Pamiętam ten moment, kiedy w roku 2023, kiedy PiS wygrywał wybory, tracąc władzę, tak? Oni o 20 jeszcze świętowali, bo przez to, że wypchnęli ze swoich kręgów wszystkich ludzi, którzy mówili choć odrobinę prawdy na temat tego, jak bardzo PiS jest znienawidzony przez ogromną część Polaków, jak bardzo PiSowi nikt nie wybaczy nigdy kwestii związanych z zachowaniem ich w czasie covidowym, tych 250 tysięcy ludzi zamordowanych decyzjami urzędniczymi i tak dalej. Te wszystkie informacje zostały szczelnie odgrodzone od prezesa. Jakby wszystko, co się działo wokół pana Bielana, wszystko, co się działo wokół tego najtwardszego jądra kampanii wyborczej PiSu, było wysterylizowane do spodu. Ludzie, którzy mówili rzeczy niewygodne, wypad z baru. Sondażownie tylko takie, które mówią rzeczy, które się podobają prezesowi. Noż do jasnej cholery. To przecież Jacek Kurski dumny był z tego, chwaląc się, nie pamiętam już teraz w jakim medium, w wywiadzie, że on robi telewizję polską, która ma się podobać jednemu widzowi. Tym jednym widzem jest mieszkaniec Żoliborza tutaj z niedalekiej miejscówki, pan Jarosław Kaczyński. My mieliśmy sytuację postawioną do tego stopnia na głowie, że wokół człowieka, którym podejmował kluczowe decyzje, w tym zakresie, w którym mu wolno moim zdaniem, ale to temat na osobną rozmowę, byli tylko i wyłącznie ludzie, którzy dawali mu to, co on chciał usłyszeć. Mieliśmy więc sytuację, że PiS wygrał wybory, ale nikt nie miał jaj, żeby przyjść i powiedzieć: chłopie, przerżnęliśmy władzę, nie skleimy w żaden sposób sojuszu, nie skleimy w żaden sposób koalicji, bo nasi przeciwnicy albo ludzie z tej tak zwanych kanap poszli zbyt wysoko do przodu i będą stawiali warunki nie nam, bo ciebie się boją, bo zniszczyłeś ich wszystkich w przeszłości. Myślę, że tu jest dokładnie tak samo. Jestem skłonny naprawdę uwierzyć w to, że Kaczyński, że cały zakon PC, ci ludzie najbliżsi niego, są do tego stopnia już dzisiaj jednokierunkowo nafutrowani przekazem, który podbija ich nadzieję, podbija ich ambicje, podbija ten ich światopogląd, że oni w tej chwili wrócą do władzy, że oni kompletnie nie słyszą niczego innego z rynku. Więc jeśli o mnie chodzi, jestem głęboko przekonany, że może być tak, że ludzie z PiSu głęboko wierzą, że nie trzeba robić żadnych ruchów, które pozwolą stworzyć jakiś wspólny front. Przecież tylko w ten sposób, w sposób logiczny, da się wytłumaczyć wojnę Kaczyńskiego z Mentzenem.
Nie ma innego powodu, nie ma absolutnie żadnego. Sytuacji, którą mieliśmy w czerwcu po wyborach prezydenckich, tak jak sam to zauważyłeś, droga do współpracy na polu prezydenckim, droga do współpracy nie w kwestiach programowych, gdzie te partie różnią się skrajnie i jedna drugiej nie może zapomnieć pewnych rzeczy, które były rzucane jako zarzuty do siebie nawzajem, ale stworzenie tego pałacu prezydenckiego z Nawrockim w środku było idealną okazją dla PiSu, żeby zaprosić Konfederację, zaprosić część ludzi z PSL-u, zaprosić część ludzi choćby z trzeciej drogi, bo przecież ja znam wielu ludzi, którzy na Hołownię, na trzecią drogę głosowali nie dlatego, że uwierzyli w kłamstwo, tylko uwierzyli w przekaz, że to wreszcie nie jest PiS ani PO, że to jest ta trzecia droga. To swoją drogą, jak ktoś to, dla kogoś to wymyślił nazwę tej partii, to absolutne chapeau bas, bo to jest majstersztyk, jeśli chodzi o trafienie w potrzeby publiczne. I co wtedy zrobił PiS? Natychmiast w momencie, kiedy te wybory zostały wygrane, natychmiast zaczął kąsać, zaczął atakować Mentzena. Więc ja jestem przekonany w dużym stopniu, że oni wierzą w to, że faktycznie te 40% jest w ich zasięgu. A to, że sondaże tego nie potwierdzają, oni wiedzą, że w sondaże wierzyć nie wolno, my w nie wierzymy. Także według mnie, to jest też odpowiedź na twoje pytanie z tych 7 szybkich, nie ma szansy na to, żeby prawica się zjednoczyła, bo ona nie tylko jest zdemolowana z zewnątrz przez różnego rodzaju fundusze niemieckie, norweskie, amerykańskie, żydowskie, takie, śmakie i owakie, ale ona również będzie skutecznie niszczona od środka. Szczególnie, że przecież PiS nie jest żadną prawicą. To jest partia skrajnie lewicowa, socjalistyczna, no można nawet powiedzieć etatystyczna co najmniej, tak? Która gra w Polsce rolę prawicy tylko dlatego, że owija się biało-czerwoną flagą, ma w klapie wyklętych i modli się w kościółku, zanim pójdzie do ważnego głosowania. To jest totalnie porąbane, no ale niestety no Polacy nie potrafią znaleźć w sobie chęci do tego, żeby poczytać, żeby posłuchać, żeby zobaczyć cokolwiek, co jest prawdziwe, no bo ciągle jeszcze nie wyrzucili przez okna telewizorów.
Szanowni Państwo, tutaj stawiamy znów trzy kropki, ponieważ za tydzień druga rozmowa.
Wracamy.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy oczywiście za uwagę, zachęcając i do polubienia, i do subskrypcji obu kanałów, jak i do tego, żeby skomentować, bo Wasz głos ma ogromne znaczenie. Dziękujemy oczywiście Radkowi za to, że znowu pojawił się w naszym studiu.
A ja dziękuję za Państwa czas i uwagę, bo w dzisiejszych porąbanych czasach to jest wielka wartość.